2 czerwca Powiatowy Urząd Pracy we współpracy z Sudecką Izbą Przemysłowo-Handlową w Świdnicy zorganizowali 14. już edycję Targów Pracy. Jak zawsze zainteresowanie aktualnymi ofertami pracy było bardzo duże.
W związku z tym, że ostatnie targi pracy cieszyły się wielkim zainteresowaniem, postanowiliśmy zorganizować takie dodatkowe 14. edycję targów pracy. Na targi pracy zaprosiliśmy 19 wystawców. Mamy do zaoferowania praktycznie prawie 250 wolnych miejsc pracy.
Urząd Pracy wobec ciągle rosnącego zainteresowania taką formą poszukiwania zatrudnienia wychodzi naprzeciw oczekiwaniom klientów i organizuje kolejne targi oraz giełdy pracy. Kolejna edycja czeka nas już we wrześniu.
Jak oceni Pani pomysł w ogóle organizacji takich targów?
Ja już nie pierwszy raz jestem na targach, jest bardzo dobry i bardzo dużo ludzi znajduje właśnie przez tą pracę.
W 14. edycji Świdnickich Targów zaprezentowały się m.in. takie firmy jak Nifco Poland, Polska Ceramika Ogniotrwała, Promedica 24 oraz po raz pierwszy Multimedia Polska.
Szukamy przede wszystkim przedstawicieli handlowych, osób, które mają doświadczenie w sprzedaży. Mamy wolne wakaty na teren Świdnicy i okolice, także serdecznie zapraszamy.
Jakie jest zainteresowanie Państwa ofertą?
Powiem panu, że różne. Jeżeli chodzi o tego typu pracę, jest to praca specyficzna, wymagająca pewnych umiejętności, których tak naprawdę można się też nauczyć. Jest to miejsce pracy, można powiedzieć, wymagające, ale z drugiej strony też dobrze płatne.
Do udziału w targach zaproszone zostały też instytucje służące fachowym doradztwem w sprawach zatrudnienia, jak i ochotnicze hufce pracy i agencje pracy tymczasowej.